Na starcie przypomnę, że moje listy są odzwierciedleniem moich doznań i każdy może mieć inne zdanie ode mnie. Więc jeśli nie podoba wam się moja topka, to możecie skomentować, jak bardzo się ze mną nie zgadzacie. Biorę też pod uwagę koszt i etap zdobycia itemu. Numer pięć. Void Cowl Bright Shade Helmet. Główną funkcją tych hełmów jest boostowanie obrażeń ich wariantów broni, czyli Shadow Reapera i Bright Shade Sworda. Oba hełmy mają też planarny defense. Problemem tych hełmów jest to, jak późno są one możliwe do zdobycia i nawet wtedy potrzebują one również innej zbroi na slot ciała. Jest to spowodowane miernymi statystykami obrony, jak na etap zdobycia. Można je skomplementować ich poszczególnymi planarnymi zbrojami na większą planarną ochronę lub numer cztery. Bone Armor. To jeden z dropów z Ancient Fuelweavera. Jest to zbroja na slot ciała i nie daje graczowi żadnych punktów ochrony. Za to kompletnie niweluje obrażenia zadawane postaci na pięciosekundowym cooldownie. Jest to absolutnie fenomenalna zdolność, zwłaszcza gdy zaczniemy wymieniać Bone Armory między sobą, efektywnie zmniejszając dzięki temu cooldown. Kolejną zaletą Bone Armora jest to, że można go refilować Nightmare Fuelem. Niestety, owa zbroja nie posiada ochrony. W wielu sytuacjach musi być ona łączona z helmetami, na przykład Void Cowlem lub Bright Shade Helmetem, gdyż są one zdobywane na podobnym poziomie gry co Bone Armor. Numer trzy. Marble Suit. Armor ten zapewnia graczowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent protekcji oraz posiada bardzo dużą wytrzymałość. To mocno kontrowersyjna zbroja, kochana przez jednych i nienawidzona przez drugich. Jest to głównie spowodowane faktem, że Marble Suit po założeniu spowalnia postać o trzydzieści procent. Jednakże przy odpowiednim użyciu ta wada może zostać w większości zniwelowana. Wysokie statystyki i łatwość craftingu sprawiają, że marmurowa zbroja to fenomenalna opcja na różne etapy rozgrywki. Hej, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zachęcam do subskrypcji kanału, gdyż zamierzam robić więcej podobnych filmów. Numer dwa. Football Helmet. Jest to hełm kochany przez graczy o wszystkich skill levelach. Niesamowicie tani koszt, składający się z zaledwie jednego pigskina i jednej liny przy Alchemy Engine. Sprawia to, że kask futbolowy będzie na naszej głowie przez większość playthrough. Jest bardzo przydatny do walki z prostszymi bossami, czyszczenia ruin i do generalnego noszenia. Jedyną wadą hełmu jest jego relatywnie mała ochrona. Jednak w trudniejszych starciach wciąż może okazać się przydatny w połączeniu ze zbroją na ciało jak Marble Suit i Thulecite Suit, aby zmniejszyć zużycie ich wytrzymałości. Numer jeden. Thulecite Crown. Według mnie najlepsza zbroja w całej grze. dziewięćdziesiąt procent ochrony, wytrzymałość większa od Marble Suita i szansa na aktywowanie tarczy absorbującą wszelkie obrażenia przez cztery sekundy.
Ten przedmiot jest powodem, który sprawił, że Ruin Rush jest aż tak opłacalny. Z łatwością możemy wyciągnąć z ruin przynajmniej sześć koron, które z pewnością ułatwią nam dalszą rozgrywkę. Wysokie miejsce Crowna zapewnia mu też fakt, że zajmuje on slot na głowę, co sprawia, że możemy go kombować z takimi itemami jak Magiluminescence, Bone Armor albo po prostu plecak. Nawet w late game'ie korona nadal jest całkiem niezła. Nara!